Witam, dziś 1 październik, 15 dzień. Każdy dzień jest wielki pod jednym względem. Jeżeli uwolnimy się z tej przestrzeni, która nas ogranicza. Co możesz zrobić dziś, by ten dzień był inaczej zapisany? To przede wszystkim podejmij działania. Porozmawiaj z kimś na ulicy. Jedź inną drogą, jak zawsze, żeby zmienić kierunek jakby swojej psychiki, to może tą drogą, której zupełnie nie znasz. Jest nieskończona ilość ścieżek, które możesz stworzyć, kiedy będziesz chodził w swoim życiu, które możesz wydrążyć, które możesz poznać i działać. Saturn akurat wszedł do Panny. Pokaże nam szczegółowe punkty naszego życia. Będzie nas rozliczał z tego, co jest najważniejsze. Czy źle? Panna jest żeńską stroną, więc wewnętrzną, tą, którą dotknie nas wnętrze. Saturn jest przecież rozliczeniem koziorożca i to tym chybionym rozliczeniem tego, którego nie rozumiemy. Dlaczego powiedziałem chybione? Dlatego, że nie wiemy, z której strony otrzymamy rozliczenie Saturna. Saturn na ogół rozlicza nas z minionego czasu. Z minionego czasu w tym rozwoju siódemkowym, o którym tak wiele mówię tutaj w duchowości. Ale trzeba przyznać, że jest to jeden z największych nauczycieli naszego drogowskazu życia, bo po nim możemy zawsze tylko rozpaczać lub jego się uczyć. To tak, jakbyśmy uciekli z lekcji życia gdzieś na wagary, a trzeba przejść tą drogę i odważnie maszerować przez swoje meandry życia, które są ścieżkami niezbadanymi, bo za każdym razem mamy prawo wybrania ścieżki, tej nieprawidłowej. To tyle i na dziś, i jednocześnie też zapraszam na dalszy ciąg opowieści nie tylko o astrologii, ale także o tej astrologii duchowej. A ponieważ ta astrologia duchowa coraz bardziej fascynuje mnie, no to nie ma czym się dziwić i chyba ciebie też. A jeżeli podążasz tą drogą, to tylko gratuluję, bo ta droga jest naprawdę trudna. Kiedy przyglądam się jej, że dziś to wykonaj, jutro to, a może będzie nam łatwiej razem przebrnąć przez saturniczne księżyce. Dziękuję, zapraszam na dalszy ciąg opowieści nie tylko astrologii.